Ty. Blowek wjechał z tubą. Stary, jak ja ci jeszcze wiszę 6 dych, a ty wysłałeś.
100 za 100K, brawo bracie i tak dalej.
100 za 100K, piąteczka, ty, to co będzie na milion, stary? Milion złotych wysyłasz? <laughs> Ja, dzięki, kurde. Snara Radom. Dzięki, Blow, piąteczka, stary. Jesteś, kurde, najlepszym ziomkiem, serio. Blow, kurde, pierwszy z youtuberów.
Co za wariat codziennie pokój zmienia XD.
Pierwszy z youtuberów, który mi, kurde, tak wiecie, pomógł i tak dalej. Serio, dzięki, Blow. Serducho dla ciebie. Nie kończ z YouTube'em. Dobra, to nie kończymy z YouTube'em.
Się, kurwa.
Krótka piła, lecisz.
Dobra, 3, 4. Komu zawdzięczasz wszystkich widzów? No nie wszystkich, większość. Od czego się zaczęło?
Od czego się zaczęło? Od tego, jak na grupę wstawiłeś mojego streama.
Ale ile czasu ci pomagałem? Raz czy wielokrotnie? No z miesiąc na pewno, z miesiąc na pewno, gościu.
Czekaj, zaraz ci powiem dokładnie. Ale czekaj, czekaj, to było tak, że Twitcha mojego promowałeś dużo, nie? Ale jak na Omegle włączyłem, to YouTube'a raz pamiętam.
No.
I wtedy 400 widzów mi doszło i 200 zostało i od tego się wszystko zaczęło.
Pierwszy z youtuberów, który mi, kurde, tak wiecie, pomógł i tak dalej.